Na krótko przed odwołaniem rządu Olszewskiego, podczas konferencji prasowej zorganizowanej w sali kolumnowej w Sejmie, pan prezydent Wałęsa powiedział coś, co bardzo trudno zrozumieć.
Z samym szatanem? Oj, za daleko. Nie, nie, bo ksiądz mnie da. Ksiądz mi da popalić, nie. A więc nie, z, z każdym innym i z rogami, jeśli będzie trzeba, dla Polski nie ma, nie ma, nic nie ma, nie. Nic nie ma, nie.
Kogo miał na myśli pan prezydent? W tamtych czasach co niektórzy interpretowali, że chodzi tu o Olszewskiego. Jednak premier Olszewski został wkrótce odsunięty, czyli nie o nim tutaj mowa. Prawdopodobnie pan prezydent mówi o formacji politycznej, która nosiła wtedy nazwę Sojusz Lewicy Demokratycznej, S L D, bo właśnie tę formację pan prezydent zaczął od tej pory konsekwentnie wspierać i jest z nią w zasadzie zaprzyjaźniony po dziś dzień. Wyszło jak wyszło, ale jedno trzeba powiedzieć, nikt inny czegoś takiego nie potrafiłby wymyślić.